Wiele osób mówi, że rzeczą podstawową, żeby osiągnąć cokolwiek w czymkolwiek, jest odwaga. Generałowie w wojsku, Navy Sealsi, wszystkie te postacie, które może podziwiasz albo które, <clears throat> którymi chciałbyś się zostać i którymi się inspirujesz. Na przykład generał Patton mówi, że odwaga to jest najważniejsza cecha, czy Winston Churchill tak mówił. Obaj w zasadzie mówili. No i czym jest ta odwaga? Odwaga to jest głównie to, że robimy jakąś rzecz, której się boimy, bo jeżeli się nie boimy, to nie mówimy tutaj o odwadze, bo na przykład jeżeli <clears throat> masz przed sobą węża i lubisz węże, nie boisz się węży, to na luzie go dotkniesz i tak dalej. I tutaj nie, nie można mówić o odwadze, że jesteś odważny, bo dotknąłeś węża. Ale jeżeli ty panicznie boisz się wężów, węży, masz jakiś tam lęk, totalnie srasz po gaciach i, i tak to zrobisz, to to jest właśnie odwaga. Więc to jest po prostu najprostsze wyjaśnienie odwagi i zarazem wyjaśnienie tego, jak być odważnym. Po prostu robić rzeczy, których się boimy, czyli wychodzić już z tej legendarnej i trywialnej strefy komfortu. Tyle ode mnie. Trzymaj się.